Było ich czterech: Tymon Tymański, Leszek Możdżer, Mikołaj Trzaska i Jacek Olter. Tworzyli słynny w latach dziewięćdziesiątych trójmiejski zespół Miłość.
I tak właśnie powstała miłość.
Próbowali odświeżyć muzykę jazzową i ta muzyczna rewolucja udała im się.
Było dosyć dużo niebezpiecznej wolności.
Ja chciałem, żeby ten zespół był elektryzujący.
Samobójcza śmierć Jacka Oltera, perkusisty, ostatecznie przypieczętowała rozpad zespołu jedenaście lat temu.
One, two, three.
Po latach Filip Dzierżawski namówił ich na spotkanie i wspólne granie. Powstał film dokumentalny, w którym odżyły wygasłe emocje, pretensje i napięcia.
Granie Mikołaja, powiem szczerze, było dla mnie bardzo irytujące.
Leszek Możdżer stał się nową ikoną polskiego jazzu.
Wiesz, naprawdę byliśmy przyjaciółmi.
Tymon Tymański zmieniał projekty muzyczne i chętnie kreował się na medialnego skandalistę.
Chłopaki zrobili coś takiego z muzyką, coś takiego ze swoim życiem, czego ja w życiu w ogóle bym nie zrobił.
Gościem kultowych rozmów jest Mikołaj Trzaska, saksofonista, klarnecista i kompozytor, który ostatnio chętnie współpracuje z reżyserem Wojciechem Smarzowskim, dla którego skomponował muzykę między innymi do filmów Róża, Drogówka i Pod mocnym aniołem. Lubisz taką pustą plażę jak dzisiaj? Często pojawiasz się w tym miejscu?
Wreszcie skończyły się te wakacje. I tak jest, że jako osoba mieszkająca tutaj, rzeczywiście rzadko kiedy tu jestem. Czasami od święta do święta ktoś przyjedzie, jacyś znajomi, to wtedy to...
Mhm.
Ja nie lubię, nie lubię tego, nie, nie lubię trochę tego, że mieszkam w miejscu, w którym, które jest trochę roznoszone na butach turystów i generalnie jest tak, że wakacje to jest czas, w którym raczej zmykam z tego miejsca.
A nad morzem wolisz pogodę taką jak dziś, flautę, czy wzburzone morze? Masz jakieś ulubione pejzaże morskie?
Kaśka, pogadajmy, pogadajmy o czymś fajnym. Nie gadajmy o turystyce, pogadajmy o czymś.
Mhm.
Nie, nie ma to znaczenia dla mnie.
Mhm.
Czasami lubię dużą, dużą falę, lubię jak wieje, lubię... To, to, to czyści głowę, to coś takiego się dzieje, że jak człowiek stoi przed takim bezmiarem siły natury, to, to coś mu się w głowie porządkuje i myśli sobie, że nie jest sam na tym świecie i że jednak to nie on rządzi światem. Wtedy Tymon zrobił na mnie rewelacyjne wrażenie. Takie wrażenie kogoś, kto pomyślałem sobie, że warto się takiego gościa trzymać, bo to debil, wariat, bo to facet, który ma wizję i ma misję. Nie?
No to przejdźmy od razu do filmu Miłość, bo opowieść o tym, jak dziesięć lat temu tworzyłeś Z przyjaciółmi zespół alternatywny wywołała sporą burzę i to burzę medialną, mimo że ty tam się wypowiadasz przeciwko światu medialnemu dzisiaj.
No. Mhm.
To trochę paradoks, nie sądzisz?
To już nie jest moja wina. To proszę mnie o to nie oskarżyć. Rzeczywiście prawda jest taka, że ja bronię się przed mediami, chociaż jak widać to nie jest prawda. Dałem się namówić na, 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 na zaproszenie do tego programu. Dałem się też dałem się namówić i, i myślę, że jest kilka powodów. Pierwszy to oczywiście narcyzm, to, to jednak chęć tego, żeby, żeby istnieć i żeby się pokazać światu.
A co złego w narcyzmie?
Co złego?
Mhm.
Najgorsze jest to, kiedy on jest, a się o tym nie wie. I, i to mi się wydaje, że jest stosunkowo słabe. Natomiast myślę sobie, że ja oczywiście chciałbym, żeby ta praca i ta forma pracy i ten sposób pracy i to podejście do pracy, które ja prezentuję, stało się jednak popularne. To znaczy, że, że, że to nie media decydują o tym, jak ja będę pracował. Trudna sprawa, bo to jest zawsze pułapka, to jest delikatna granica, jak wiesz pewno.
No tak, a ty się złościsz na tych dziennikarzy, którzy straszą twoją muzyką. Na początku mówią w samych superlatywach, a na końcu dodają, że to jest coś trudnego.
Wiesz, bo to ja myślę tak, że każdy by chciał mieć patent i każdy chciałby, jest w jakiś sposób zazdrosny i każdy, em, każdy ma jakiś pomysł na to, czym się je rybę, wiesz, czy nożem, czy widelcem. Ja uważam, tak jak mi odpowiada.
A jak ty jesz tak a propos?
Ja, ja, ja właściwie to, czym się zajmuję, to ja się zajmuję szukaniem narzędzi i sposób, w jaki sposób można tą rybę zjeść w miarę atrakcyjnie dla mnie. To znaczy, tak, bo wiesz, to, to że umówiliśmy się y, kulturowo y, y, na sposób, w jaki to będziemy robili, to jest jedna rzecz, która jest tradycją dla mnie dosyć istotną, ale myślę sobie, to w ogóle fajna, fajna rzecz, co powiedziałaś o tej rybie.
I żeby smakowała.
I, i to należy właściwie do ludzi poszukujących. To jest to, okej, to znajdźmy, może jest jakiś ciekawszy sposób, który by mógł nas jakoś reprezentować wewnętrznie, w jaki sposób robimy różne rzeczy.
Nie przeszkadza ci, że trochę pada? Możemy dalej kontynuować.
Nie, dla mnie, dla mnie wreszcie się zrobiło ciekawie.
Okej, fajnie, bo powiedziałeś, że ta energia, która budowała miłość, to była energia samobójcza. Co to znaczy energia samobójcza?
<laughs> To znaczy, że wstajesz rano, wychodzisz z domu i nie wiesz, co się za chwilę wydarzy. Czy będziesz jadł obiad dzisiaj, czy nie. Wiesz, że masz saksofon, wiesz, że jest próba, że można grać, że można nie spać. Wiesz. Że nie masz w sobie takiej myśli, że życie jest ograniczoną historią i że myślisz, że będzie trwało wiecznie i że myślisz, że nie umrzesz, że nosisz taką odpowiedzialność w sobie, to jest samobójcze.
A to jest też ym, rodzaj, y, nie wiem, ryzykanctwa?
Ja tak myślę, że dlatego puszcza się na front żołnierzy w określonym wieku, bo im jest łatwiej ginąć. Bo oni naprawdę nie mają do, do stracenia. Jest taki wiek. I myślę, że czas, czas, w którym myśmy tworzyli ten zespół, to jest czas frontowy. Ja teraz mhm. ostatnio byłem, to jest niesamowita historia, byłem w Kiemerowie, to jest koło Nowosybirska na, na Syberii. I szedłem taką aleją i zobaczyłem, że to jest aleja poświęcona ofiarom wojny.
Ale ja nie mam okularów i, i czasami jest tak, no i do momentu, kiedy nie założyłem okularów, to myślałem sobie, że to są ofiary drugiej wojny światowej. A potem założyłem okulary i patrzę, że na tych, na tych grobach jest, chłopaki mają datę mojego urodzenia. I to są ofiary Afganistanu. I pomyślałem sobie, co za historia, że oni zginęli w tym wieku właśnie. I że w tym wieku właśnie popycha się chłopaków na wojnę i oni giną wtedy za ojczyznę, giną wtedy za misję, za, za, za kraj, za, no, za takie idee.
A ty za co byłeś gotowy wtedy umrzeć?
Za prawdę, którą uważałem, że jest prawdą.
Mówisz w czasie przeszłym?
Tak, bo dzisiaj, dzisiaj bym za to nie zginął, ale, ale dzisiaj za to walczę i wiem, dlaczego to robię. Mhm.
Kiedyś walczyłeś też pięściami w takiej przepychance słownej, która toczy się między tobą a Tymonem Tymańskim, twoim kolegą z miłości, po filmie.
Mhm. Mhm.
On opowiedział też historię o tym, że kiedyś pobiliście się. Ty uderzyłeś go w twarz, on ciebie kopnął.
Ja widziałem tą wypowiedź, to jest też tak, że ja, nie ja ją znalazłem, ktoś, ktoś mi ją przesłał i, i to się nigdy nie wydarzyło, nigdy żeśmy się nie pobili z Tymonem. Jest prawda, że ja go uderzyłem, ale historia jest taka, że Tymon mi nigdy nie oddał. Że, że on wie, czemu ja mu <laughs> przyfasoliłem w nos. I, I to było bardzo ładne, że on mi nie oddał, bo rzeczywiście to jest prawda. Tymon powiedział, że gdyby on mi oddał, <laughs> a jego wzrost jest mniej więcej, to jest mniej więcej dwa razy ja, to, to byłaby rzeczywiście krzywda, ale dla mnie, dla niego pewno większa.
Mhm.
Że to nie jest prawda, że on mnie kopnął w tyłek i tak nie wiem, nie wiem czemu on to powiedział, bo no myślę,
Może chciałby teraz cię kopnąć w tyłek za to, co powiedziałeś na końcu filmu.
znaczy ja, ja myślę, że to jest jeszcze inna historia. I to, to jest historia, która jest tak intymna i to jest historia takich przeżyć, że o tym nie będziemy mówili, dobra?
Mhm, jasne.
Ja mogę mówić w mediach o tym, jak, jak, jak my przeżywaliśmy różne ważne rzeczy dla nas i, i o tym, jak ja go wtedy kochałem, jak był, jak był dla mnie ważny. Um, a to jak, a ja nie jestem ani jego terapeutą, ani jestem od oceniania jego świata emocji i, i to, co on w tej chwili przeżywa, niech on, on to mówi, to, co on mówi, to, to dobrze widać, prawda? I, i to, to, jak on to przeżywa. Ja myślę, że to, to jest tak, że Tymon y, bardzo przeżywa to, co się stało po filmie, rzeczywiście, no, że to go mogło ugryźć, bo, bo, bo to, co ja mówię, to nie są rzeczy miłe. Ja, ja widziałem ten film kilka dni temu dopiero.
Dopiero.
Tak. I musiałem to zrobić.
Czyli wpierw dotarła do ciebie burza wokół filmu, a potem zobaczyłeś.
Tak, ja nie chciałem tego filmu oglądać. Wiesz, że to jest coś takiego, że I ja na tym filmie naprawdę go obraziłem. Ja naprawdę powiedziałem coś takiego, co go mogło bardzo zranić. Oczywiście ten film zdarzył się już dwa lata temu, ja to powiedziałem, co powiedziałem wtedy, pod wpływem zupełnie innych emocji. Ja widzę, patrząc na siebie, e, oglądając ten film, w jakim ja byłem stanie emocjonalnym. Leszek ma taki problem, że jak drzwi mu skrzypią, to on słyszy, z jakich dźwięków się składają. Więc dla niego moje granie musiało być zjawiskiem nie do przeżycia, bo tak, tak sobie myślę, że jak on nie słuchał, to on się, to, to miał taką totalną potrzebę, żeby, żeby się za mnie wstydzić.
To mi, on mi burzył cały mój świat. Ja mówię, jak to jest C-moll? C-moll to jest C, S, G i jeszcze do tego jest septyma B i nona D. I między tymi dźwiękami się poruszamy, prze, prze, przecho-, przechodząc. Natomiast Mikołaj po prostu widział C-moll, a grał po prostu to, na co miał ochotę.
I tutaj mi trochę wstyd, bo ja dzisiaj wiem, że każdy z nas zrobił to, co uważał za najlepsze. Że Leszek uważał, że najlepsza jest taka droga dla niego, że Tymon uważał, że to jest najlepsze, a ja mogę powiedzieć, no dobra chłopaki, ale to nie jest moja droga. Nie? I, i to byłoby uczciwe w jakiś sposób i to byłoby z szacunkiem i nie, nie byłoby to polityczne wcale.
A może to byłoby z szacunkiem, ale nie byłoby uczciwe. Skoro miałeś o to do nich złość, miałeś prawo ją powiedzieć.
Wiesz co, ale to jest... Wiesz, to jest znowu z tą złością, to jest taka historia, że złość jest i złość, że jest taka złość, która widzi, ale jest taka złość, która nie widzi.
Ale jest kawałek w tobie.
No i ja, ja mogę powiedzieć, że ja jakby nie zmieniłem tego zdania. Oczywiście uważam, że to świat komercji, świat gwiazdorstwa czy celebrytyzmu to nie jest mój świat, bo ja w tej chwili mam marynarkę, jakąś koszulę, która jest w miarę wyprasowana. No nie jest, na całe szczęście, ale, ale za chwilę to ściągnę, po prostu przebiorę się w jakieś brudne rzeczy, w których czuję się lepiej, bo mnie żona by nie wypuściła tak normalnie do ludzi, nie, nie poszedłbym taki, ja ją rozumiem też.
Mhm. Mhm.
I I, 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 i zaraz się ubiorę w jakieś takie ciuchy, w których się dobrze czuję i będę znowu dłubał swoje, znowu robił swoje, znowu się gdzieś tytłał.
Mhm.
Jakby wrócę do swojej skorupy, to, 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 to jakby nie, nie, nie zmieni. Czy salon tu mnie już nie zmieni, ja mam <laughs> prawie pięć dych. Ja cały czas mam w głębi duszy takie poczucie, że, że ja Tymańskiemu dużo zawdzięczam. No wszyscy mu zawdzięczamy to, że chociaż, chociaż, chociażby to, że, że, że ten zespół był taki, taki duży, no, taki duży w każdym sensie właściwie. No.
Mhm.
Może już teraz nie jest, ale wtedy był wielki.
Tymon powiedział też, że trwa rodzaj terapii po filmie. Może ten film był terapią. To był tam terapeutą, reżyser. Sami wzajemnie w stosunku do siebie byliście?
Nie, to nie, to nie był rodzaj terapii. Rodzaj terapia to naprawdę jest poważna historia. Nie, nie, to był, to był, to, to był jedynie rodzaj zetknięcia się z tą rzeczywistością po raz drugi.
Mhm.
Dla mnie to rzeczywiście był taki fragment, w którym ja odświeżyłem emocje, które były już dawno schowane, że, że rzeczywiście poczułem ból, którego być może wtedy nie zdążyłem poczuć. No ja myślę, że ja nie dopuściłem do siebie tego bólu, który faktycznie wtedy czułem, wiesz? I ja to zobaczyłem na filmie dopiero o rano, że ja nie wiedziałem, ile mnie to kosztowało, że tak strasznie ignorowałem siebie i swoje uczucia i, i swój taki wewnętrzny świat. Bo jakby skierowałaś mnie w tej chwili na taki tor I, i na to wcześniejsze twoje pytanie, czym jest myśl samobójcza? To właśnie jest myśl samobójcza. Że ty w ogóle nie myślisz o sobie w takiej sytuacji, o tym, co sam czujesz albo co się w tobie dzieje. Tylko totalnie się ignorujesz, jesteś mięsem armatnim. No.
Ale to znaczy, że dobrze, że to powiedziałeś i że przeżyłeś też ten moment wstydu, kiedy siebie tak usłyszałeś, takiego odkrytego w złości.
Tak, tak. Wstydzę się tego, ale dobrze, że to powiedziałem. Bo taki byłem rzeczywiście. Wiesz, to było tak, że jak w, że był taki moment, że Filip pokazał mi ten, mówię o reżyserze Filipie Dzierżawskim, pokazał mi ten, ten film w takim surowym stanie. Takim, żebym ja mógł powiedzieć, no, mógł powiedzieć, okej, zgadzam się ze wszystkim, co tam powiedziałem. Poszedłem do Tymona, kupiliśmy dwie butelki wina, które rzeczywiście z, w, w, w dużym nerwie obaj wypiliśmy. On siedział z jednej strony, ja siedziałem z drugiej. Ja słyszałem, co on gada ode mnie, jakie straszne rzeczy o mnie gada. On słyszał, co ja gadam, ale wiesz, w tej perspektywie, kiedy ludzie słuchają tych rzeczy bez dodatkowego widza, to jest jeszcze wszystko, to wszystko uchodzi, bo to jest tak, jak ty mówisz mi, możesz mi powiedzieć dużo rzeczy, ja ci mogę dużo powiedzieć, ale jak zaczną to oglądać ludzie, to zaczynasz myśleć o tym, o cholera, co on mówi? Cały świat to słyszy, co on do mnie mówi. I to tak działa, prawda? I, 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 i wtedy to był dobry moment, kiedy myśmy ten właśnie film oglądali i, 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 i kiedy ja mogłem powiedzieć reżyserowi, okej, klepię, wstydzę się siebie, to jest dla mnie bardzo delikatna sprawa, bardzo osobista, ale to jest prawda.
Ale ty jedyny pokazałeś swój ból prawdziwy, tak szczerze mówiąc, na tym filmie.
Wiesz, ja tego się trochę boję, dlatego że y, to jest też dosyć popularny medialny język artystów, że oni odkrywają swoje prywatne życie, wiesz, i że jest mnóstwo takich gazet na całym świecie, które tym żyją i oni opowiadają o swoich związkach i właściwie z tego, co widzę, to, to media karmią się nieszczęściem artystów. To jest, to jest coś niesamowitego, że to jest karmienie się, że to jest podłe, że właściwie do momentu, kiedy widzimy się, kiedy oglądamy nieszczęście sławnych ludzi i, i to jest jakiś taka przedziwny taniec wokół ich tragedii, bo to są wielkie, ważne osoby z wielkim autorytetem artystycznym. To jest dla mnie coś strasznego. Ja, ja myślę, że, że to jest bardzo cienka granica, że ja, wiesz, nie jestem aktorem w tym filmie, ja pokazuję jakąś część, ja nie odkrywam swojej całej historii, swojego pry-, prywatnego pożycia, czy, czy pobycia, czy pokazuję jakiś fragment swojej osoby, który jest moim naturalnym, e, który jest moim naturalnym bytem, ale do sztuki swojej ja, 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 ja się aż tak nie używam. No, ja grając na saksofonie nie mam takiej odpowiedzialności. Teraz mam większą odpowiedzialność, wiesz, ja mówię, na saksofonie ja sobie trąbię po prostu. Nie chcę być w jakiś sposób e, e, mm, kojarzony z Leszkiem Możdżerem, albo w jakikolwiek sposób kojarzony z Tymonem, nie? Naprawdę.
Bo dla mnie, oni, bo dla mnie chłopaki zrobili coś takiego z muzyką, coś takiego ze swoim życiem, czego ja w życiu w ogóle bym nie zrobił.
Oskarżyłeś twoich przyjaciół z miłości o to, że sprzedali się komercji, światu mediów, jeden kreując swój wizerunek, drugi nadużywając się w wszystkich mediach możliwych.
Mhm.
Co cię wkurza w takim świecie teraz, jak już prze-, przetrawiłeś tę złość swoją?
Ja już nie jestem wściekły za, za ten świat specjalnie. Mm. Ja chyba mam go w... wiesz, że ja mam to w... nie jest do niczego mi potrzebny. I on nigdy nie był mi do czegoś potrzebny. Ja może przez chwilę miałem taką myśl, że ten świat jakoś <laughs> jest zbawczy. Ale powtórzę to któryś setny już raz, że muzykę, którą gram, gram dla takich ludzi jak ja. To znaczy jest w tym taka wartość, która mm, moim zdaniem jest odbierana jako, jako wartość, o której myślę, że to jest wartość. Żebym był brany za tą osobę, którą jestem. To jest oczywiście najtrudniejsze, bo to nie jest możliwe, prawda? Bo ja nie jestem odpowiedzialny za to, w jaki sposób ludzie mnie widzą.
No, jakoś zawsze...
Wiesz zresztą, wiesz zresztą, że ten film wzbudził bardzo dużo napięć i ja mam to straszną ilość wrogów tak naprawdę. Ja dostaję e, od jakiegoś czasu mnóstwo maili e, właśnie i, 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 i informacji na, właśnie, że, że, że ludzie są na mnie wściekli, że jak ja mogłem, że wszystko jest fajne w tym filmie, panie Trzaska, ale w momencie, kiedy pan zaczyna grać, to w ogóle pan psuje całą muzykę tego zespołu. I zawsze tak było, a jak pan zaczyna gadać, to w ogóle co pan ma do powiedzenia, o co panu chodzi? No. Zapadłem się zupełnie w siebie wtedy. I powiedziałem, że, że sorry chłopaki. I chłopaki powiedzieli, sorry Mikołaj, my chcemy dalej pracować, nagrywać płyty, a ja nie jestem w stanie tego zrobić. Tak
A ciężko ci z tą złością?
ciężko mi, no. Trudno mi.
A czyja złość cię najbardziej boli?
Moja własna złość mnie boli <laughs> najbardziej, bo ja sobie z nią nie potrafię poradzić. No. Bo ja z nią, ja próbuję sobie jakoś ją wytłumaczyć wewnętrznie. Co z nią zrobić, gdzie ją, gdzie, gdzie, gdzie ją, no, jak ją sobie wytłumaczyć i, i, to, i to mi zajmuje trochę czasu. Ta bezsilność, no, jest straszna dla mnie. Przyzwyczajam się. Przyzwyczajam się. Moi koledzy jakby ze, starsz, ze, ze starszego pokolenia uczą mnie, jak, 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 jak sobie z tym radzić. Teraz Zbieram w życiu to wszystko, żeby coś się działo w moim wnętrzu ważnego. Dzięki temu to, co gram, może być prawdziwsze.
Ostatnio coraz bardziej interesujesz się muzyką żydowską. To też są twoje korzenie.
Mhm.
Może, może w tym szukasz też tego oczyszczenia.
To rzeczywiście jest e, sposób, w którym ja zacząłem się z czymś bardzo identyfikować i, i to jest sposób, w którym ja zacząłem od, odbudowywać jakąś swoją zaginioną historię, która, e, która właściwie nie jest tyle moja, ile należy do mnie, bo to jest historia, nieznana historia mojej, mojej rodziny, gdzieś znana, gdzieś nieznana, która gdzieś tam przeżyła, gdzieś tam nie. I historia niewyjaśnionej tragedii wewnętrznej, która jest, która mi się należy. To znaczy, to jest taki sposób, w którym ja próbuję sobie coś odebrać, co zaginęło. I to, i, i tym nie tylko ja się zajmuję, ale widzę, że dużo moich rówieśników w moim pokoleniu na świecie, i to nie tylko Żydów, ale też Polaków, którzy też mają problemy z identyfikacją. Identyfikacja to jest taki proces, który nie ma końca, bo on może się zacząć na ta jakby, może lepiej powiedzieć tożsamość, bo to jest taki proces, który zaczyna się w moim przypadku od mojej historii, narodowości, pochodzenia, potem, potem gdzieś historii rodzinnej, jak to się działo, co tam, co tam się wydarzyło, potem w końcu mojej własnej historii. Muzyka żydowska ogrzewa moje zmarzłe części. To jest, to jest muzyka, która idzie mi do pięt i do czubka palców i wypełnia moje, moje serce, chociaż czasami bywa strasznie smutna i bolesna, ale to jest właśnie ta historia o, o, o takim uczeniu się właśnie, rozpoznawania siebie jako osoby, która funkcjonuje nie tylko na poziomie właśnie e, myślowym, ale też emocjonalnym jednak.
A myślisz, że miłość jeszcze kiedyś zagra, czy już nie?
Być może, ale mówisz o zespole.
O zespole. <laughs> Miłość, mam nadzieję, że w ogóle to zagra jeszcze.
Miłość gra cały czas.
<laughs> Mhm.
Ja chcę, żeby miłość grała cały czas. Ta miłość, do której ja jestem, przyzwyczajony, którą ja mam w głowie i myślę, że, je, że ja jakby ja kontynuuję cały czas założenia tego zespołu, wiesz, i, i różnie mi się to udaje. Gdzieś tam też popadam w jakieś pułapki komercyjne i, i to mi się zdarza, bo ja próbuję utrzymać rodzinę i, i, i to jest dla mnie szczęście, że jestem muzykiem, który jest w miarę niezależny, bo to, ta historia tej niezależności to też jest jakiś mit tak naprawdę. Jestem zależny od tysiąca rzeczy. Tysiąca, jest tysiące warunków, które mnie determinują do tego, że ja muszę pracować tak, jak pracować, ale jestem szczęśliwy, że mogę utrzymać rodzinę, że, że, że tą rodzinę, że ja, że ja mogę ogarnąć w ogóle, że mogę być artystą i że mogę ogarnąć rzeczywistość. To są dla mnie Jakoś ważne rzeczy, że, że mam szczęście, niebywałe szczęście do tego, że wykonuję ten zawód z takimi wspaniałymi ludźmi i, i że rzeczywiście jestem w takim kapitalnym punkcie, gdzie mam do czynienia z jakąś taką prawdziwą materią. Wiesz, co to znaczy? Jak teraz sobie siedzę, myślę sobie, że naprawdę mam dużo szczęścia.
Tak się złożyło, że rozmawialiśmy w deszczu. Odpowiadało ci to, czy przeszkadzało? Widzą.
To jest fajny moment, to jest taki, no nie ma sztormu, to przynajmniej leje.